Tuż przy ruchliwej drodze Kielce-Pińczów ruiny karczmy zajezdnej. Na szczycie budynku widoczna data 1931, ale karczma istniała tu zapewne już w XIX wieku. I to tu sprzedawano wódkę, którą dziedzice rozpijali pańszczyźnianych chłopów.
Powiedziałam cisza! W muzeum trzeba się cicho zachowywać. Słuchajcie, to jest butelka z XVII wieku, do której dziedzic nalewał wódkę i rozpijał tą wódką pańszczyźnianych chłopów. Proszę, idziemy dalej. Nie ruszać tego, proszę, nie wolno. To jest butelka z XVIII wieku, w której podawano gorzałkę, bo wódkę nazywano gorzałką albo okowitą. Do takich butelek nalewano wódkę i rozpijano tą wódką pańszczyźnianych chłopów.
W karczmie w Dębskiej Woli już nikogo nie rozpijają. Nic w zasadzie tu nie można zamówić. Można przywieźć tylko coś ze sobą.